Myślę, że tak. On tyle razy powtarzał, że wystartuje, że prawdopodobnie to się zdarzy. Czy Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, z tego co słyszę z jej otoczenia, raczej też, choćby dlatego, to był jeden z argumentów, jakie usłyszałam, że ponieważ teraz trwają wybory takie wewnętrzne, partyjne. Trwają wybory na różnych poziomach w Nowej Lewicy, ale przede wszystkim wybory delegatów na zjazd, na kongres, ten, który wybierze przewodniczącego, i też wybory szefów struktur wojewódzkich. No i wszystko wskazuje na to, że Nowa Lewica będzie miała, niespodzianka, 16 mężczyzn na czele swoich struktur wojewódzkich.
Jeszcze chyba nie wszystkie są wybrane, ale wiele na to wskazuje.
Tak.
I też no jest dużo tych przypadków. Też ci szefowie struktur to są tacy zaufani, zasłużeni działacze SLD. Więc znowu się z tego rodzi trochę taka męska, konserwatywna wizja tej nowej lewicy, która, no jak wiecie, miała być kobietą i tak dalej, prawa kobiet.
No właśnie. <laughs> No więc kiedy pytałam, czy Agnieszka Dziemianowicz-Bąk wystartuje, czy nie, no to usłyszałam na przykład, że no wystartuje choćby po to, żeby pokazać właśnie, że jednak są kobiety w Nowej Lewicy, że mają coś do powiedzenia, mają jakiś pomysł, mają jakąś wizję tej partii, mają coś do zaproponowania.